Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku wróciłem! Znowu na moim nowym monitorze ocenicie, czy jest lepsza, jak uważacie, grafika na moim nowym monitorze, czy jest słabsza. Ogólnie można sobie na tym monitorze ustawiać różne rzeczy. Ja mam teraz ustawione gra FPS. Tutaj mamy RTX, ładne, bardzo cenne. Dobra, tutaj właśnie wróciłem dla was, widzowie, z Robloxem i ogólnie widzowie, pewnie skończę z Emergency Hamburg, to jest bardzo smutne, ale tutaj wam powiem prawdę, że ja chyba może skończę z Emergency Hamburg, bo po prostu ja rozumiem, że wam to sprawia przyjemność, ale mi to nie sprawia przyjemności, a wiecie, że jak to nagrywam, to ja też bym chciał mieć trochę przyjemności w nagrywaniu, więc na pewno będę wrzucał regularnie filmy, może wrzucę jeszcze z Emergency Hamburg, jak się coś tam poszczęści, to może wrzucę Emergency Hamburg, tak. Wow! Udało się combo! Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. No ogólnie ja wam bardzo dziękuję, już mam 24 subskrybenty i <laughs> pod odcinkiem special na 20 subów mamy 20 subów, 20 wyświetleń, widzowie. I już mam w ogóle 25, więc wam bardzo dziękuję. Teraz już. Dobra, więc możecie schodzić na kanał Znawcy Czterech Kółek, lub GDE, bo bardzo też ciekawy content od mojego brata i od mojego kolegi, czyli Ciebie. Dobra. Teraz sobie tutaj. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. <laughs> Co się stało? Bam! Teraz będziemy sobie używać Rampage'a. Rozwaliłem całą mapę! Chodź tutaj. Bam! Bam! Czwóreczka! Bam! Bam! Okej, widzowie, lecimy sobie dalej. Bam! Bam! Bim! Bam! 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 <laughs> Co się dzieje? Dobra, tutaj. Jeszcze raz. Właśnie czy GD wejdzie na serwer i właśnie wrzuciłem. Tutaj mam nadzieję, że wejdzie oczywiście.
Chcecie takie odcinki, że na przykład pokazuję wam kody różne, na przykład na darmowe itemy, pamiętajcie, że subskrybować kanał z dzwoneczkiem, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pa!